Cześć, mam na imię Jagoda.
Cześć, jestem Iza.
I dzisiaj chcielibyśmy Wam pokazać doświadczenie,
które nazywa się Leśna Straż Pożarna.
Leśna Straż Pożarna!
Do tego doświadczenia będziemy potrzebować kartki oraz długopisa,
Do zapisywania wyników,
wody,
wagę
mech
oraz yy, miskę.
Talerzyk. Ważymy mech. Wynik to
dwa przecinek dziewięć gram.
I zapisujemy go na kartce.
Następnie wlewamy wodę do talerza. Tak, plus minus. I wstawiamy do niego mech. Oraz odstawiamy na pół godziny. Witamy!
Witamy!
Z powrotem z relacją, co stało się z mechem, który maczał się przez pół godziny w wodzie. Więc teraz wyciągamy mech z wody.
Na kilka sekund.
Dajemy go na ręcznik, żeby trochę odsączył się. I dajemy go na...
Na włączoną wagę.
Nie na wyłączoną. Wow!
Wow, waży czterdzieści pięć przecinek dwa, a na początku ważył dwa przecinek dziewięć gram. Dlaczego tak się stało?
Mech jest bardzo dużym magazynem wody, przez co chroni lasy przed pożarami. Jeżeli chcecie wykonać takie doświadczenie, radzę kupić mech w sklepie ogrodniczym.
W sklepie ogrodniczym. Nie zrywajcie go z lasu.
Nie zrywajcie go z lasu.
Nie, nie, nie.
Ty, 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 ty.
Dlaczego tak się stało?
Mech jest, ma...